Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami, a gdy jedli, rzekł:
Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi.
Zasmuceni tym bardzo, zaczęli pytać jeden przez drugiego.
Chyba nie ja, Panie.
On zaś odpowiedział:
Ten, który ze mną rękę zanurza w misie, on mnie zdradzi. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka.
Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał go i dał uczniom, mówiąc:
Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje.
Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im, mówiąc:
Pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Lecz powiadam wam, odtąd nie będę już pił z tego owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę z wami nowy w królestwie Ojca mojego.
Po odśpiewaniu hymnu wyszli na górę oliwną. Wówczas Jezus rzekł do nich:
Wy wszyscy zwątpicie we mnie tej nocy, bo jest napisane: uderzę pasterza,
Pod wpływem różnych stresów, czy to braku pracy, czy innych uwarunkowań. Dzisiejsze czasy wzywają nas wszystkich, tak jak ta pasja z Ewangelii Świętego Mateusza, ta modlitwa Chrystusa w Ogrójcu, aby wspólnie za siebie się modlić i czuwać w tym modlitewnym skupieniu. Amen.
Z wdzięcznością i ufnością módlmy się do Pana Jezusa, który wjechał dziś uroczyście do Jerozolimy, aby dokonać naszego zbawienia.
Jezu, wspomagaj wszystkich ochrzczonych w naśladowaniu Twojego uniżenia i pokory, a pasterzy Twojego ludu, szczególnie obecnego wśród nas księdza biskupa Janusza Stepnowskiego. Jezu, udzielaj młodzieży całego świata potrzebnych darów, aby potrafiła budować swoje życie na trwałym fundamencie, którym Ty sam jesteś. Ciebie prosimy.
Jezu, doprowadź do siebie wszystkich, którzy są zniewoleni przez grzech i zwlekają z przystąpieniem do sakramentu pokuty, i pozwól im doświadczyć Twojego miłosierdzia. Ciebie prosimy. Jezu, dopomóż chorym dźwigać krzyż cierpienia i wprowadź wszystkich naszych zmarłych do radości Twojego Królestwa. Ciebie prosimy.
Naszych miłych gości, a szczególnie parę prezydencką, i zachowaj ich w zdrowiu i pokoju. Ciebie prosimy. Panie Jezu, chcemy Tobie śpiewać i Ciebie błogosławić, bo przybywasz nam nieustannie z pomocą. Tobie nasza cześć, Tobie nasze uwielbienie, teraz i na wieki. Przyjął niesprawiedliwy wyrok, aby ufundować zbrodnie świata. Śmierć Chrystusa zgładziła nasze winy, a Jego zmartwychwstanie przywiozło nam zbawienie. Dlatego z wszystkimi aniołami wysławiamy Ciebie z radością śpiewając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twoje. Hosanna na wysokości.
Mamy pana prezydenta Bronisława Komorowskiego. Duża brawa. Palmy nam wywrozo nasą przyszłość nowo, a w tym nam pomoże pani prezydentowo Anna Komorowska. Dziękuję serdecznie i witamy bardzo. I witamy również wszystkich innych dostojnych gości, dygnitarzy. Proszę, Janek, może przywitoj dalej.
No, kochani, tak powitali, jak mogli, ale na takie już porządne przywitanie.
Szanowni Państwo,
W 1969 roku pani Jadwiga Chętnik napisała tak. Pragniemy, aby życzenia badacza kultury kurpiowskiej, doktora Adama Chętnika spełniły się i na Niedzielę Palmową zjeżdżały się co roku liczne rzesze turystów, by podziwiać piękne puszczańskie palmy, a ich piękno na pewno jest w ich oczach we zwykłych ubraniach, w rękach palemki od kilka kwitnących gałązek z zielonym bukszpanem lub widłakiem, czasami plastikowy kwiatek. To, co nas zaskoczyło, to zupełny brak ubranych w stroje ludowe Kurpiów. Panie prezydencie, szanowni państwo, jak odnajdujecie po 45 latach te święto kurpiowskiej palmy? Jest to staranie wielu pokoleń działaczy, niezapomnianego księdza Adolfa Pogorzelskiego, doktora Adama Chętnika, Józefa Petrusewicza, Stanisława Ceberka, małżeństwa Karaszewskich, po prostu pana Zdzisława Frydrycha, który do tej chwili jeszcze w Towarzystwie Społeczno-Kulturalnym w Łysych działa. Wszystkich tych działaczy, tych, którzy chronili naszą kulturę kurpiowską, którzy chronili naszą palmę. Dzisiejsze święto właśnie im dedykuję w obecności tak znamienitego gościa. Ale szanowni państwo,
Razy mnie nie trzeba namawiać. Bardzo chętnie chciałem powiedzieć przede wszystkim dziękuję za możliwość spotkania razem z Państwem. Witam wszystkich, pana wójta, pana starostę, pana wojewodę, witam pana posła, witam wszystkich mieszkańców gminy Łyse, witam także wszystkich mieszkańców Kurpiów, a oprócz tego witam wszystkich gości, którzy tutaj tak licznie przybyli z całej Polski. To nie przypadek, że dzisiaj przyjechali do gminy Łyse liczni goście z całej Polski, przyleciał także prezydent razem z żoną. Bo warto, warto, żeby poczuć, że jest ten szczególny związek pomiędzy właśnie kulturą ludową a kulturą narodową, że jest także szczególny związek między przeżyciem w obszarze kultury ludowej, zwyczaju ludowego, a światem wiary. Bo przecież na tym polega ten fenomen wspaniałego konkursu Palem w Niedzielę Palmową, tych wszystkich spotkań, zjawisk, które przypominają poprzez autentyczne zakorzenienie w obyczaju religijnym, przypominają o tym związku, który trwał przez 1000 lat Jak wspomniał słusznie pan Jarek Kalinowski, niektórzy bali się, że wraz z integracją europejską gdzieś zginie i nasza miłość do kultury narodowej, że gdzieś zginą obyczaje narodowe. Trwa w dalszym ciągu i w moim przekonaniu ma się coraz lepiej. Ta siła związku między tradycją a współczesnością, między kulturą ludową, kulturą narodową i kulturą europejską jest coraz mocniejsza. Wspomniał o tym pan wójt, mówiąc o tym, że dzisiaj pewnie już nikt sobie nie pamięta nawet tego, że był taki moment, w którym i strój kurpiowski w zasadzie zaginął. Dzisiaj jest go bardzo dużo za nami, jest wszędzie wokół państwa, był w kościele, był właśnie przy konkursie palem. To znaczy, że sprzyja wszystko. Sprzyjamy także my wszyscy, sprzyjamy utrzymaniu tej pięknej nie tylko tradycji, ale autentycznie przydatnego obyczaju w zakresie ważnym współcześnie i w wymiarze religijnym, i w wymiarze narodowym. Dlatego chciałem serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy to rozumieją i którzy umacniają ten związek. Chciałbym zacząć od wspomnianego tutaj księdza proboszcza Pogorzelskiego, którego miałem okazję poznać jeszcze jako student, wędrując po Kurpiowszczyźnie. Był to chyba rok 74 albo 5. Postać niezwykła, człowiek, który miał odwagę myślenia o tym, jak przywrócić, jak ożywić kulturę.